Tomku, czy ty też czujesz to, co ja?
Hmm, że algorytm nas kocha, że nasze podcasty to złoto, że ludzie klikają jak szaleni, że klienci nas uwielbiają, tak?
No też, ale głównie wiesz, no czas w końcu odpocząć i nawet taki zajebisty duet jak my czasami też musi się odłączyć od tego Wi-Fi.
Spokojnie, ale to nie znaczy, że przestajemy gadać o marketingu. Po prostu mamy taki sezon, że teraz przerzucamy się na leżaki.
I zamiast mówić spokojnie, kolejny raz zbuduj lejek marketingowy, tym razem powiemy Ci zbuduj zamki na piasku, ale spokojnie. Wracamy po wakacjach z nową energią, pazurem naszym marketingowym.
Więc jeśli zatęsknicie, oglądajcie i subskrybujcie stare odcinki. A jeśli nie zatęsknicie, to my i tak wrócimy. Do zobaczenia!
Bo marketing po naszemu robi się z flow, a nie na siłę. Wracamy po wakacjach.